Biedna, ona jest sama. Ojej. Zapomnij o nich. Kiwasz głową i ponownie próbujesz zatracić się w rytmie muzyki. Teraz jest to o wiele trudniejsze. Muzyka jest głośniejsza i każdy dźwięk czujesz w czaszce, co przyprawia cię o ból głowy. Wyczuwasz perfumy kobiety znajdującej się obok i zaczynasz czuć zawirowania w żołądku. Kto by się spodziewał? <clears throat> Ech, za dużo się tutaj dzieje. Nie mogę się rozluźnić. Czujesz ucisk w piersi. Potrzebuję powietrza. Teraz. To tak nie działa. Jakby czasami trzeba przeżyć. Kiedy jest ci słabo, duszno i w ogóle. Są rzeczy ważne i ważniejsze. Gloria nadal tańczy obok ciebie. Kładziesz rękę na jej ramieniu, żeby zwrócić jej uwagę. Wyjdę na chwilę. Czy wszystko w porządku? Tak, potrzebuję tylko trochę świeżego powietrza. Robisz co możesz, żeby wykrzesać, z siebie uspokajający uśmiech. Okej, będę tu na ciebie czekała. To nie zajmie długo. Coś czuję, że zajmie o wiele za długo. Jakby nic się nie dzieje tego. Przecież nie dostaniemy opisu, że poszła i się przewietrzyła, zaczęła rozmyślać o tym, jakie ubranka kupi dziecku i wróciła, nie? Jakby tak to nie będzie wyglądało, coś się wydarzy. Wychodzisz z klubu, żeby odetchnąć. Przechodzisz przez kilka drzwi, zanim się zatrzymujesz. Powoli się pochylasz i wkładasz głowę między kolana. Podziwiam jej wygimnastykowanie. Oddychasz głęboko i próbujesz przekonać się, że wszystko będzie w porządku, pomimo tego, że twoje życie jest teraz dalekie od ideału. Uspokoję się i będę mogła wrócić na parkiet, żeby bawić się tak samo jak chwilę wcześniej. Zaczynasz się gorzko śmiać. <clears throat> Kogo ja chcę oszukać? Nie mogę tam wrócić. Nic już nie będzie tak jak dawniej. Wszystko się zmienia i czuję się zagubiona na pewno. Gdzie mam teraz iść? Co powinnam zrobić? Wszystkie opcje są do kitu. Ktoś zawsze zostanie skrzywdzony bez względu na to, co wybiorę. Ze łzami frustracji w oczach sięgasz po telefon, żeby napisać do Glorii. Chciałabyś już wracać do pałacu. Po wyciągnięciu telefonu zauważasz wiadomość od nieznanego numeru. Nieznany, ale mamy Edmunda, nie? Chciałem z tobą porozmawiać, ale nie mogłem cię znaleźć. Spotkamy się jutro w tym samym miejscu, co wcześniej? Kurde, E. Z niedowierzaniem wpatrujesz się w wiadomość przez dłuższą chwilę. Książę Edmund mnie szukał? Co chce mi powiedzieć? Nie jesteś pewna, co książę może chcieć ci powiedzieć. Jakoś musisz wytrzymać w niepewności do jutrzejszego wieczora. To nie będzie trwało aż tak długo, no nie przesadzajmy, nie? To jeden odcinek pewnie. Odcinek, dwa. O, koniec. Okej, więc... O nie, zaczynają się drzeć, więc ja dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcineczka. Pamiętajcie o komentarzach, łapkach, subskrypcjach. No i co, do usłyszenia w kolejnych odcineczkach. I pamiętajcie, że ja teraz staram się, wiecie, jak najlepiej, jak najwięcej, żeby skończyć tę serię. I co? No i tyle. Do następnego, cześć, pa pa!